Szybkie pytania, szybkie odpowiedzi. Poznamy Cię dzięki temu troszkę bliżej.
No, zobaczymy.
Uwaga.
<laughs> Sama jestem ciekawa.
Rzęsy. Efekt naturalny czy glamour?
Naturalny.
Mhm. Książka czy serial?
Książka.
Weekend w górach czy nad morzem?
Nad morzem.
Kawa czy herbata?
Kawa.
Kolacja we dwoje czy w gronie przyjaciół?
Kolacja we dwoje, bo już była bardzo dawno. <laughs>
<laughs> Sernik czy szarlotka?
Szarlotka Maćka.
Wiosna czy jesień?
Jesień, bo jeszcze jest ciepło, jeszcze nie jest zimno, te kolory, a wiosna to jest jeszcze zimno. <laughs>
<laughs> Dobrze. E, kierowca czy pasażer?
Pasażer od zawsze, nie mam prawka.
Zmienia. A, rachunki płacone przed czy po terminie?
W terminie, w terminie, tak.
W terminie. Mhm.
O, to dzisiaj.
Szpilki czy trampki?
Niestety trampki.
<laughs> Bardzo dziękuję.